Ferie zimowe, które w naszym województwie zaczynają się w najbliższy poniedziałek, kolejny rok z rzędu nie będą wyglądać tak jak przed pandemią. Mimo wszystko placówki kulturalne działające w mieście przy obowiązujących obostrzeniach i limitach dzieci na zajęciach przygotowały sporo atrakcji. Wiele ciekawych zajęć, nie tylko literackich, proponuje Miejska Biblioteka i jej filie w Turowie, Dąbrowie i Masłowicach. Podobnie będzie też na Dworcu Kulturalnym w Dąbrowie i Muzeum Ziemi Wieluńskiej. W pierwszej z placówek zaplanowano między innymi zajęcia z ceramiki, malarstwa czy szycia na maszynie. Oczywiście będzie też działać kino. W muzeum będą też ciekawe warsztaty tematyką dostosowane do aktualnej oferty wystawienniczej placówki. Z kolei Powiatowy Młodzieżowy Dom Kultury i Sportu oferuje szkolnej młodzieży wycieczki do Żelazowej Woli, Warszawy, Łodzi, Opola i Krasiejowa. Będą też zajęcia stacjonarne. Na wszystkie zajęcia i wszędzie obowiązują wcześniejsze zapisy. Szczegółowe programy zimowego wypoczynku dzieci i młodzieży w placówkach kulturalnych znajdują się na stronie internetowej naszej stacji. Proszę zajrzeć i zapoznać się z ich ofertą. Miłego wypoczynku.